Beata Kozidrak, Bajm, nieraz słucham. Perfekt.
Tradycyjna muzyka, taka jak to śpiewano za czasów Fogga, to jest muzyka moja.
Aktualnie Dawid Podsiadło.
Schabowy, ziemniaczki i, i ten, no.
Bigos.
Pomidorówka?
Pierogi.
Mówimy o pierwszym czy o drugim daniu?
Mizeria.
Mizeria, o, mizeria, dokładnie.
Skoki narciarskie?
Piłka nożna.
Seksmisja.
Chłopaki nie płaczą.
Znachor.
Nic śmiesznego.
Nie chodzę do kina, nie oglądam telewizji, nie oglądam filmów, nie wiem.
Jakim jestem Polakiem?
Upartym.
Zaangażowanym.
Szczęśliwym.
Jacy, jacy mogą być Polacy?
Są dobrzy i są źli, są normalni i nienormalni.
Otwarci.
Smutni.
Waleczni.
Jesteśmy różni, ale mamy wspólne sprawy. Mamy też prawo wspólnie o nie zadbać. I chcemy to robić skuteczniej. Jeśli też Ci na tym zależy, podpisz list poparcia dla zmian w ustawie o obywatelskiej inicjatywie ustawodawczej. Działaj z nami, bo to obywatele decydują.
Chodziarstwo. Tak? Korzeniowski to by chodziarstwo to się nazywa.